23 kwietnia 2022 rok. Temperatura 11 stopni. Także w końcu powyżej 10. No i wykorzystały pszczoły do oblotu. I to taki porządny oblot młodej pszczoły. Widać, że się trochę rozwinęły mimo tej niskiej temperatury. Na tej śliwce ałycza cały czas przesiadują. Szabrują tam. Przynoszą pyłek, także się ładnie porozwijały. Muszę im wylotki jednak zdjąć te zwężenia wylotka, bo już chyba czas, bo tej pszczoły jest coraz więcej, ona już ma ciężko wchodzić. Tu widać i pyłku przynoszą i oblata się młoda oblatuje. No te mają łatwiej, tu widać jeszcze z jasnoty pyłek niesie. Czerwony, piękny. Z jasnoty. Mniszek trochę zaczyna, ale bardzo niechętnie. Zimno, nie chce się za bardzo rozwijać to wszystko. Rzepak już pąki kwiatowe porządne, ale jeszcze nie kwitnie. A mniszek trochę smutny jestem, bo już powinien być ładnie rozkwitnięty. 20 kwietnia to z reguły tutaj była żółta łąka, a w tym roku słabo. Na śliwie jeszcze sobie przesiadują, na wierzbie sobie jeszcze przesiadują. Także mają jeszcze tam pokarm. Ale tego mniszku to nie wiem, czy się udało zbierać. Pewnie z rzepakiem będzie mieszany. Ale ładnie się prezentują dziewczyny. Się spojrzy tak na niebo. Lata. Pięknie. No chyba dzisiaj trzeba podokładać jeszcze rameczki, porozszerzać gniazdo. Bo coś tu się ładnie dzieje, bym powiedział wręcz. Ruch się zaczął u pszczółek. No i to taka słaba rodzinka była. Dałem im pokarm zimowy na płask od góry. Położyłem rameczkę i widać, że chyba dało efekt, bo naprawdę się polepszyło w niej. A tak to one miały ciężko wygrzać to gniazdo, zapasy pozjadały. Czerwiła tylko na górze, pokarmu było niewiele. Znów ciasto niby położyłem, ale ciasta niby niechętnie pobierały. Muszę zajrzeć, zobaczyć, ile tego w tym plastrze tego miodu zostało. Ale coś czuję, że chyba mogłyby to podjeść przez te zimne dni, które były chłodne. No i w tych dwóch ulach zaglądałem, no to były już trudnie. Teraz nie wiem, czy we wszystkich są, czy nie, ale już się zaczyna. Pięknie. O, motylki. Motylki i pszczółki. Wypłoszona. Tam lata. I tu motylek.
O, ładnie latają. Trzmiel. Jest pszczółka. A przy ulach oblocik młodej pszczoły. To jest najsłabsza rodzina, jednak chyba trochę jej pomogło podanie pokarmu zimowego. O, i tutaj się dzieje. I w tym się dzieje. I w tym też się dzieje. Latają, latają. Dzisiaj w końcu ciepły dzień.